Ale moi mili, z moim światem jest coś nie tak, przyjaciele. Obudziłem się i nagle mój Minecraft wygląda jak jeden wielki piksel. Ale dzisiaj przejdziemy się, widzowie, do mojej naszej tutaj żółtej owieczki Lolo. Zobaczymy po prostu, czy również on w tym świecie tak ma i pomożemy mu to naprawić, bo pewnie się tym przejmuje i tak dalej. Także widzowie, idziemy poszukać Lolo. Nowość na Palion Style, moi drodzy. Czapka, szalik albo zestaw. Drogi widzu, szybko wbij na Palion Style. O, przyjaciel, jakaś wioska i żółty kolor. Dobra, tu na pewno będzie Lolo! Tak jest, jest Lolo, patrzcie. O, nawet bazarek jest żółty. Lolo, co tu się stało? Ty też masz takiego Minecrafta?
Niam, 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 mlecz.
Co to?
Mlecza daj.
To są mlecze.
Mlecza! Niam, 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 niam.
Ej, Lolo, ale powiedz mi, czy dla ciebie to jest normalne, co ty widzisz?
Cześć. No, trochę mało widzę. No nie wiem, czy to...
Lolo, to nie jest normalne. To wygląda jak jakiś inny Minecraft.
Faktycznie. Ej, a pokaż mi twarz.
Twarz?
O nie, cały czas taka brzydka. Nic się nie zmieniło.
No co ty mówisz? Ale ty też masz taką samą cały czas. Dlaczego?
Ej, kot! Kotlet, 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 kotlet.
Jaki kotlet? Gdzie?
Kotlet, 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 kotleta.
Ja nie mogę! Ej, ten kot nie ma w ogóle grafiki.
No tak.
Ej, tu jest pies! Każde zwierzę!
Gdzie pies?
Piesek!
Ej, faktycznie.
Jest tu.
Ej, a czemu tak się stało, że my tak mało widzimy? Przecież wszystko jest jakieś dziwne.
Zielony osadnik!
B, B, B.
Zielony osadnik. Zielony osadnik.
Nie gada ze mną.
Co tu się dzieje?
Ej, a co tu się stało w ogóle? Ej, musimy to sprawdzić, bo to jest nienormalne.
Ej, kiedy ja dostałem 7. poziom? Ej, czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, jak to siódmy poziom?
Tu gdzieś musiał poziom leżeć? Czy co? Ty zginąłeś, Lolo? Czy mam 7. poziom?
No chyba nie, nie pamiętam. Ej, co to jest?
No serio, mam 7. No to ja przez to tu przyszedłem. To nie ty?
Tak? No nie, no co ja, gdzie ja?
No ja, dobra, wszystko na żółto tu jest.
Ale czemu myślałeś, że to ja?
Śmierć?
Przecież to nie byłem ja!
No Lolo, no to jest żółta tablica z żółtymi napisami. Kto to mógł być?
To jest wszystko kłamstwo. To nie byłem ja! Nie oskarżaj mnie o to.
Dobra, nie wiem, daj mi to przeczytać. Śmierć równa się realistyczny Minecraft. <laughs> Czemu ty się tak kitrasz? <laughs> Co ty robisz?
No bo czytam, ja nie umiem czytać, czytaj.
Witajcie w śmiertelnej grze. Co każdą śmierć Minecraft będzie się stawał bardziej realistyczny. Lecz każda śmierć musi być inna, żeby to działało. Powodzenia, tajemniczy gość. Okej.
To trzeba to przetestować.
Okay. Czemu mnie zabijasz?
<laughs> No co, no musimy to przetestować. Jest napisane przecież, tak? Przeczytałeś mi to.
No tak, śmierć równa się realistyczny Minecraft, ale to co, chcesz mnie zabić od razu?
Patrz.
Może rzeczy...
Co? Każdą
Dobra, Lolo, no ja nie musisz czytać, nie musisz.
No dobra.
Każda śmierć musi być inna, żebyśmy się zmienili, w sensie, no żeby nam się... Jakie słońce wielkie!
No dobra.
Na cały ekran. I czemu mam taki celownik?
No to co, musimy znaleźć jakiś sposób, żeby po prostu, żeby zginął.
Żebym ja zginął.
No tak, no przecież to powiedziałem, tak?
No to może zróbmy sobie jakieś rzeczy. No dobra, dobra, czekaj, bo ja nie wiem, czy to działa.
No dobra.
Najpierw to sprawdźmy. Trzymaj, Lolo, drewno. Zaraz mi oddasz. Czyń honory, zabij mnie!
Dobra.
To będzie pierwsza śmierć, czyli nie będziesz mógł mnie już nigdy zabić, bo to już nic nie da.
Aaaa! Da, pokonam cię teraz, pokonam cię teraz.
Ja nie widzę swojego życia w ogóle. Skacz, skacz! Ja nie widzę swojego...
Czekaj.
Dobrze! Dobrze! O! Ginę chyba! Dobra, mi się ruszały serca.
O!
O! O, Lolo, to działa!
Co jest? Ja się czuję jak w bajce.
Dobra, mam już normalny celownik, ale jakieś zbugowane bloki też mam.
<laughs> Właśnie widzę. Ej, ja się czuję jak w bajce jakiejś.
Ej! No, serio, ale osadnicy są przynajmniej normalni. Powoli do celu.
Ej, ale ładnie to wygląda. Patrz, pochodnia jaka ładna.
Fajnie.
Patrz.
No, a jak wygląda mleczyk?
Fajna.
Jaki mleczyk?
Mleczek. Ale to am, am, am. Am, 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 am.
Co ty masz pod sobą? To jest cień?
Co? Ej,
Patrz mój cień.
ej, faktycznie.
Takie kwadraciki.
Jakiś taki kwadracikowy, no.
O, co to jest? Co to jest w ogóle?
Ej, ale ładna wełna.
To jest wełna? To ty zbudowałeś? Nie, żółta wełna, faktycznie.
Ale mi się podoba. Ej, fajne to, mega.
Dobra, to mi... Dlaczego? O, tu jest, patrzcie, jedzenie.
Co to?
Powiedz mi, dlaczego?
Am, am.
Dlaczego?
Co dlaczego?
Ta tablica jest żółta i napisy są na żółto. Ty to wszystko ustawiłeś?
A, zombie!
Ale zombie jest normalne. Daj mi wejść.
Ratuj mnie.
Musimy iść spać gdzie jakkolwiek. Dobra, to jest crafting? To nie jest crafting.
Wypadł stąd! Wypadł!
Ej, nie zabijaj go!
No, mamy łóżko.
Lolo, nie zabijaj, dobra.
Chodź, mamy łóżko.
Idź spać tam, ja idę spać do innego. Poczekaj, czy my tu mamy jakieś... O, osadnik, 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 osadnik. Wypraszam cię, śpię. W pobliżu są potwory, nie mogę spać. Nie mogę spać.
Ła, do spania, szybko!
Biegnę do innego, szybko, spokojnie. Biegnę, dobra, proszę, tu mogę? Jest, tu mogę, śpię! Lolo, śpię! Życie jest piękne.
Ja też śpię!
Życie jest piękne. Dobra, mamy to. Gdzie tu jest crafting? Gdzie tu jest crafting? Gdzie... Zróbmy sobie jakieś potrzebne rzeczy na sam start. Dobra, gdzie? Ej, nie...
O, dobra, wychodzę. Ej, a zrób mi itemy, proszę. Ja cię te itemy chcę.
Itemy, no zaraz zrobimy pro...
Ej, bo jest problem, bo już ja jedną śmierć wykorzystaliśmy, bo ja ciebie pobiłem.
No tak, zabić, już nie możesz mnie zabić.
I jaka będzie kolejna?
Znaczy dużo jest, mogę skoczyć z wysokości na przykład, albo będę musiał znaleźć kaktus, albo utopię się, albo...
Mhm. Ej, a może kowadłem? Kowadło na głowę ci rzucimy.
Ale skąd ty weźmiesz kowadło teraz?
No.
Eee! Lolo, czemu uderzyły?
A, bije mnie!
Czemu zabiłeś golema? W sensie, czemu zaatakowałeś? Dobra, Lolo, obronię cię, czekaj, daj mi sekundę.
On mnie tu chce pomocy!
Szybko, szybko, Lolo, daj mi sekundę! Potrzebuję sekundy.
Uciekam, uciekam, uciekam!
Potrzebuję sekundy, Lolo. Dobra.
Szybciej, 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 szybciej!
Ej, ale on mnie... Ej, dobra, uciekaj, uciekaj. On mnie nie bije, patrz.
Szybciej! O, a, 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 a.
Zabiję go! Zabiję go, <laughs> Lolo! Nie! Proszę.
Uciekaj, uciekaj, dobrze. Zabiję, zabiję go.
Nie! Co ty, głupko, mi robisz?
Spokojnie, dobrze. Zabiję go, umiera! Lolo, uciekaj!
Od kiedy golemy owce biją?
Zabity, dobra, zabity, spokojnie.
Uff.
Wszystko,
Ja już z tobą nie gram. Ja już z tobą nie gram.
wszystko jest...
To są głupie gry. Ja się tu chowam.
No co ty gadasz?
Nie gram z tobą. To jest koniec. Ja tu zostaję.
To jest kamień? To jest bruk? No Lolo, nie obrażaj się, no przecież obroniłem cię, co ty mówisz?
No bo pobił mnie prawie, no.
Ale ja cię obroniłem.
No dobra, no to masz rację.
Chodź, zrobię ci miecz, żebyś mógł się bronić, okej? I zaraz się idę jakkolwiek mogę zabić.
Tak, no dawaj.
Zabić, zabiję się.
Dobra, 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 dobra. Daj mi.
Dobra, cyk, cyk, mamy tak. Zrobimy sobie po siekierce. A mogę sobie od razu drugą zrobić.
Jest.
Mogę sobie drugą zrobić od razu.
A ja zrobię jedzonko. Am, nam, nam, nam.
Trzymaj. Zrobimy sobie po kilofie i po mieczyku.
Chcesz jedzonko? Masz. Niam. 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 Niam, dobra, dobra.
Dobra, Lolo, trzymaj.
Dobra, dobra.
Zestawik. Okej, dobra. No to rzeczy mam, no ale muszę się zabić.
Dobra.
I tak, więc...
Ej, to może z wysokości spadniesz.
A, poczekaj, z wysokości?
No, zbierzemy ci drewno, podbudujesz się na górę i spadniesz.
No, jest to jakaś myśl.
Bo ja nie chcę już tego Minecrafta takiego.
Tylko będziesz musiał pozbierać tylko moje rzeczy. Dobra, skaczę z wysokości. Musimy zmienić. Musimy zmienić, żeby był inny wygląd. Lolo, patrz na mnie! Będę skakał z drzewa.
Czekaj. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu, Lolo, u góry!
Złapię cię!
Tu u góry!
Pysia, chodź!
Skaczę, uhu!
Chodź! A!
Dobra, spokojnie, muszę jeszcze raz.
O, nic się nie stało.
Muszę jak małpa się wspiąć, okej, do góry. Jeszcze wyżej, jeszcze.
No właśnie, ej, ty jesteś małpą?
O! Teraz Lolo, jeszcze, jeszcze!
O!
Lolo! Patrz na mnie!
Dobra, dawaj, dawaj!
Lecę! Woohoo! No, pół serca!
Ej no.
Dobra, teraz zginę tak. Lecę!
Jeszcze raz.
Lolo żyje! Lolo, wszystko w porządku, są moje rzeczy tam. Nie musisz ich zabierać.
Tylko, ej, to jest za Minecraft dziwny, patrz, jak to wygląda.
Ej! Jak on wygląda?
<laughs> Ej, ale masz nick fajny.
Co?
Zobacz na mój, ja też taki mam.
Ej, <laughs> ja no nie widzę swojego. No też taki masz. Ej, zarobiście.
Ej, patrz.
Ej, ten owca Lolo pasuje do tego, do tej czcionki.
Ej.
Bardzo pasuje.
Oca lolo, lolo, lolo. Ej, ale wygląda jak serca.
Ej, to jest taki Minecraft, ale inne, troszkę mniej pikseli jest, mam wrażenie.
No, no.
Ej, dobra, ale ekwipunek dziwnie.
Ej, ale mam przynajmniej, nie mam lagów przynajmniej. O.
Ekwipunek dziwnie wygląda.
No bardzo. Ej, a tutaj zobacz, jak tu, jaka czcionka fajna.
Jak to fajnie wygląda.
Ładnie to wygląda. Ej, no, ej, podoba mi się.
Dobra, Lolo, potrzeba zaraz się inaczej jakoś zabić, tylko pozbierajmy sobie jeszcze jakieś rzeczy. Co my potrzebujemy? Cel jest jakoś inaczej zabić.
Ej, zobacz villagerów, zobacz villagerów.
Śmierć. Ale, ej, mam wrażenie, że wszystko jest takie malutkie w tej grze.
I owca! Ja też mam takie wrażenie, jakby to nie wiem.
Patrz, jaki mały dirt. Jakby ten dirt był taki tyci, tyci.
No? Albo jakbyśmy my byli tyci tyci.
No bo my byli, no. Jaki villager!
A, widzę! A patrz owce!
Ta brew!
Patrz, to jest owca.
O, a owca jak wygląda?
Patrz. Ej, nie, tak być nie może, nie podoba mi się.
Co jest? Dobra, mam pomysł, patrz, patrz, Lolo, będziesz ze mnie dumny.
O, teraz.
Lolo, będziesz ze mnie dumny.
Co zrobić?
Będziesz ze mnie dumny. A.
Co zrobić?
Aha. Gdzie jest tam ta owca?
No tu.
To jest ta, ty już ją tak szybko zmieniłeś?
No?
To masz zmianę w ręku, że zmieniasz owcę se w żółtą nagle?
Tak, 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 tak.
Ja nie. Chciałem zmienić ją, no dobra, no widzę, że ty to zrobiłeś 5 razy szybciej.
A, no to ja już to zrobiłem, no bo ja jestem najlepszą owcą.
Ale dziwny świat. Ej, dobra, ten świat mi się podoba.
No.
Ej, jakaś kopalnia tu jest.
Ej, mi też taki dziwny, ale naprawdę ładny. Taki wygląda. Ej, patrz, to słodka!
Ale dużo jest możliwości. Mogę się utopić, muszę się...
Patrz, jaki słodziak!
Pał, pał!
Ej, dlaczego to zrobiłeś?
Dobra, Lolo, trzymaj, trzymaj parę chlebków.
Zobacz, jak ona jest słodka.
Dobra, Lolo, ja się idę topnąć. To jest śmierć bliska nam.
Jak to topnąć?
Blisko tutaj będę. Czekaj, tylko gdzie jest tu jakaś woda inna? Tam była woda, tam gdzieś.
No co ty mówisz? Jakie topno? Nie możesz tak zrobić.
No topnąć, no żeby było jeszcze bardziej realistycznie, nie?
No to, no dobra, no.
Idę, idę, idę.
Ej,
O, tutaj jest woda jakaś, patrz. Tu jest woda.
ale brzydki golem.
Czy ja tu się mogę... <gasps> Ja nie mogę, moi itemy, ja ich nie zdobędę. Dobra, idę tu. Tu wszędzie jest głęboko. Czemu to tak głęboko wszędzie?
Co jest? Ej, no właśnie.
Jak tu... Ej, co to jest?
Co?
Dobra, to jest porąbane, no głęboko. Dobra, topię się. Tu se pozbieram siebie.
Dawaj. Blum, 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 blum.
Proszę mi nie zabierać moich itemów. Dobra, jestem na dnie.
<laughs>
Brzuchem na dnie. Brzuchem na dnie.
Ej, jestem ciekaw, jak będzie to wyglądać następne, co nie?
Co, następny?
Bo będzie ciekawe, czy będzie, no.
No to też jestem ciekawy.
Ej, a czy na końcu będzie takie mega, mega realistyczne?
No... Mam nadzieję, że tak. Chciałem to zobaczyć. Umieram!
Ja.
Lolo, ginę!
Dobra.
Ginę! Ginę! <laughs> Umieram! Dobra, moje rzeczy będą pod wodą. O, Lolo. Ej! Lolo, zwykły Minecraft!
O.
Lolo...
No, czemu to jest zwykły Minecraft?
Najzwyklejszy Minecraft, ale mnie denerwuje, że ja muszę... Czy jak ja się spalę w lawie, to ja swoich itemów nie odzyskam? Ja nie mogę, moje biedne rzeczy.
Ej, no, faktycznie. Ej, ale to co nas...
Moje biedne rzeczy.
Jak masz zginąć teraz?
Jak masz zginąć?
No, jak ty masz zginąć? Jak ty?
A, no to tak. Nie możesz mnie zabić. Skoczyć z wysokości nie mogę, nie mogę się utopić.
To może golem?
Ale jak zabiłem golema.
Ale golem jest kolejny przecież tam.
A tu jest!
No?
Śmierć od golema?
A czemu on mnie goni?
Znowu? Nie, ja bym tego golema zabił.
No.
Golem... No a, no i teraz ucieknij przed nim tak daleko.
No dobra. Cześć, golemie.
Golem. Trochę go obiję. Nie!
Cwaniaku. Ble, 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 ble.
Nie!
Ała!
Zginiesz!
Dostałem, dostałem, dostałem.
Obronię. Ała!
<laughs> Sorry.
Lolo, schowaj się gdzieś. Czemu są rzeczy?
No dobra, uciekam, no przecież to ty.
Lolo, to są twoje rzeczy.
Dam radę.
Czemu wyrzuciłeś wszystko?
Gdzie? Gdzie? O, faktycznie. O, cześć.
Nie, zginiesz!
Nie.
Lolo, uciekaj!
Ty, cwaniaku!
Jak ja mam zabić się przez golema, jak ciebie goni cały czas?
Masz.
Golemie, zabij mnie, golemie, zabij mnie.
Nie wiem.
Golemie, nie przytulaj mnie, nie przytulaj mnie, zabij mnie.
Ej, a weź uderz villagersa.
Golemie, zabij. Villagersa mam a czemu?
Bo jak go uderzysz, to cię golem będzie cię uderzyć.
No ta, ale on ciebie chce teraz uderzyć. Dobra, zabiję go.
Patrz.
Śmierć w wiosce!
Patrz!
Śmierć w wiosce! Halo! No nie mogę, on cię...
Chyba ten golem nie lubi owiec.
<laughs> On goni ciebie, patrz!
Idź stąd!
A, przyszedł na bazar.
No pomóż mi, głupku!
Dobra, szukam jakiejś innej śmierci. No nie, no dobra, zabijam go, no trudno.
No baranie, no.
On i tak mnie nie zabije, mamy żelazo.
O, ej, no dobra. Ej, jest jeszcze, możemy poczekać do nocy, żeby cię potwór pokonał.
Żeby mnie potwór pokonał? No dobra, to jest proste, ale jest mnóstwo innych śmierci.
Tak.
Trzeba znaleźć coś innego. Czekaj, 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 czekaj.
No to co jeszcze jest?
No jest mnóstwo, jest tego mnóstwo, na pewno.
Jest kowadło, na pewno jest kowadło.
Myśl, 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 myśl. Jakiś żwir. Daj mi żwir. Tu jest żwir.
A może wilk?
Żwir. Mam.
Ej, faktycznie się możesz udusić przez żwir.
No pewnie, że tak. Biorę żwirek.
Dobra.
Żwirek i muchomorek. Dobra.
Dobra. Ej, to dalej.
Uwaga, uwaga. Żegnam ludzi. O, będzie, a może tak mnie będziesz widzieć.
Co zrobisz?
Czekaj. O.
Jesteś nieumiejętny. O nie!
Ginę! Umieram, tylko nie podnieś mnie.
O, no dobra.
Lolo, odsuń się, Lolo!
Ej, golem tu jest!
Lolo, odsuń się!
Golem tu jest! Ła, golem mnie bije!
Co tu się dzieje?
Ratuj!
O, jak ten ma... <gasps> Jaki ładny! To już jest ładniejsze niż zwykłe. Niż zwykłe Minecrafty. No, no, no.
Pokonał.
Zabił cię?
No.
Co ty gadasz?
Ale daję radę, ja teraz wezmę itemy swoje. Ej, faktycznie, ej, taki ładny no ten Minecraft.
Gdzie jest mój chleb? Gdzie jest mój chleb?
Taki realistyczny.
Masz mój chleb? Gdzie jest mój chleb?
Nie mam, a skąd mam mieć chleb?
Nie, chleb mi wyparował.
B.
Potrzebuję jedzenia.
Niam, niam, niam. Ej, zaraz jest noc! Zaraz jest noc, będą potwory!
O, będą moby, będą moby, będą moby.
Tak.
Ej, ale ładny ten Minecraft.
No.
Ja nie mogę, ale ładny, ale ładny.
Ej, taki no. Ej, taki duży, taki powiem, że Minecraft wygląda.
Cały czas goni cię ten golem, naprawdę? Czemu cię wszystkie golemy nie lubią?
On chyba naprawdę... <laughs> Nie wiem, on chyba naprawdę nie lubi...
No Lolo, ja nie mogę.
Dostałem w czapę!
No nie, Lolo. Czemu cię golemy cały czas gonią w tym filmie?
No nie wiem, wszyscy się na mnie uwzięli. Nikt mnie nie lubi.
Spoko, zabity, zabity.
No co, ja idę się schować. Idę się schować.
Szukam mobów, muszę zginąć od moba. Halo, halo.
O.
Biorę na klatę każdego zombiaka, jaki tu istnieje. Proszę bardzo.
Są tu jakieś zombiaki?
Ja nie widzę żadnych. Już jest noc, halo.
To musimy iść w miejsce, gdzie nie ma światła. Zombie u mnie!
Dobra, dobra, idę, idę, zabije mnie.
Ła! Tutaj.
Zombie! Zombie!
Zombie!
Kill me. Zombie, please, ja chcę, żeby Minecraft był jeszcze bardziej realistyczny.
I ten zombie naprawdę chce mnie znowu pokonać!
Ja chcę, żeby zombie mnie zabił, bo żeby Minecraft był... Nie, o, Lolo!
Widzisz to? No nie!
Lolo, no czemu się wszystko bije, Lolo? Dlaczego cię wszystko bije?
No nie wiem! To jest straszne.
Zombie, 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 dawaj.
O, w końcu!
Biorę cię na klatę, zombie, chodź tu. Dwóch zombie, tak jest! Jedzcie mnie, zjedzcie, żryjcie moje kończyny.
Zombie! Nam, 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 nam.
Umieram.
Jo, to jest jeszcze więcej szczegółów! Lolo!
Wygląda.
Lolo, jeszcze więcej szczegółów. Dobra.
Ej no, ej dobra, ale skoro cię pokonał zombie, to może teraz szkielet!
A, zginę! Jaki piękny mleczyk! Lolo!
Trochę mleczyka.
Jaki piękny mlecz. Tutaj jestem za tobą.
Ale smakowity, muszę go zjeść. Am niam niam.
Ej, ale to ładnie wygląda.
Am niam niam, am niam niam, am niam, am niam niam.
Ale to ładnie wygląda.
Zjadłem sobie mleczyka.
Cyk, cyk, cyk. Pięknie, to pięknie wygląda, naprawdę. Brakuje mi...
No.
Szkielet! Po, po, po! Dobra, ej, dobra.
A, dobra, jestem.
Ciekawe, jakby palionowo teraz wyglądało. Lolo, muszę cię kiedyś zabrać na palionowo, ale muszę cię sprawdzić jeszcze, muszę cię sprawdzić.
No dobra, no, ale ja tam znam ten egzamin, ja jestem dobry.
Ale to jest za mało czasu, to jest za mało czasu. Ja muszę cię jeszcze bardziej sprawdzić.
A będziemy odwiedzać moją wioskę.
No na pewno będziemy odwiedzać twoją wiochę.
A będę mógł mieć żółte owce.
<laughs> Tak, będziesz mógł mieć bardzo dużo.
A będę mógł sobie zbudować wielki pomnik żółtej owcy i tam mieszkać.
Będzie, tak. <laughs> Lolo, będziesz mógł...
A możemy zamienić wszystkie owce na żółte.
Lolo, będziesz mógł serio wszystko. A teraz pomyślmy, w jaki sposób mam się zabić.
Jej!
Zabiła mnie, mob mnie może zabić już. Nie może mnie zabić żwir.
No.
Ja i lawa, może mnie zabić lawa, może mnie zabić kowadło, może mnie zabić kaktus.
To lawa.
Skąd ja mam znaleźć te śmierci? Szkielet też mnie nie może zabić, to jest mob.
Idziemy na przygodę w poszukiwaniu kaktusa?
No, tak.
Dobra, to musisz wziąć sobie chodź spać, bierzemy łóżka i lecimy na poszukiwania.
A! Biorę wyro, biorę wyro. Tak, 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 tak. Śpię! Sypiam! Ej, ale ładny ten Minecraft. Ja ten bruczek taki, ty. Bruczek taki ładny. Dobra, biorę wyro. Zarąbałem ci je. Idziemy! Dobra, czyli gdzie teraz mykamy?
Na p, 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 jak to się nazywa? Pustynię.
Na pustynię.
Na pustynię! Idziemy na... Masz żarcie, bo jestem głodny.
No nie mam nic. Właśnie, nie wiem. Chleb mi wyparował. Miałem chleb, wyparował.
Owca.
Co ty mówisz?
Owca.
Aha. Ej, mogę ją zabić?
Nie!
Proszę, mięso potrzebuję do jedzenia, jestem głodny.
Tak. Nie. Ale ja nie mogę na to patrzeć wtedy.
<laughs> Lolo, Lolo, wybacz mi, no jestem mięsożercą. No dobra, nie będę. Nigdy przy tobie już nie zjem owcy, spoko. Patrz, patrz, mam tu innych śmiałków, zobacz. Mam innych śmiałków do jedzenia. Popatrz.
Jestem w dziurze.
Mam innych śmiałków do jedzenia, ja sobie poradzę, spoko.
Jestem w dziurze.
W jakiej dziurze?
No jestem w dziurze.
Lolo, w jakiej ty jesteś dziurze?
Znajdź mnie, proszę. Bo ja jestem w dziurze.
Już. Już, już do ciebie idę. Lolo, mam trochę żarcia, tylko nie mam pieca.
Halo.
Czy ty wpadłeś do jakiejś dziury?
Wchodzę, wychodzę.
Lolo, robię nam tu jakieś jedzenie, no chyba owieczki ci nie robię, spoko, trzymaj. Masz.
Daj mi, co to jest?
To jest chyba krowa.
Ble.
Co?
Ble.
A no to masz świnię.
Ble.
No co?
Ja nie jestem mięsożerny.
A to ja nie zrobię ci teraz farmy. Co mam zrobić? Czemu to się nie pali?
No to Jezu, to mi ostatni chleb.
<laughs> Co ty gadasz? Dobra, musimy znaleźć jakąś mi kolejną śmierć, bo nie będzie Minecraft realistyczniejszy. Chodź.
No to szukamy kaktusa.
Czekaj, ale Jezu, na pewno jest jeszcze jakaś śmierć.
Idziemy na przygodę.
Podpalmy się, nie?
No jaka?
Tak, patrz to!
Co?
Ja nie mogę, nie wpadłem na tą krzesiwo.
Ej, faktycznie! To podpal się.
Dobra, dobra, klikam. Trzymaj się.
<laughs> Papa!
Trzymaj się. Trzymaj, Lolo, odsuń się, Lolo, odsuń się! Lolo!
Co?
Odsuń się, Lolo, odsuń się. Lolo, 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 Lolo!
R, P, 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 P.
Moi drodzy, nie pokazywałem jeszcze tego teksturpaka, to jest już nie wiem jaki, ale coraz lepszy. Lolo, gdzie ty biegasz? Patrz, co tu mamy. Mamy tak. Tutaj mamy, patrz, to tam będzie TNT. To jest kolejna śmierć, tam jest wagonik.
Trzymaj się. Dobra.
Ile tu jest rzeczy naraz? Dobra, chodź do tej świątyni, Lolo.
Co tu jest w ogóle?
Tylko teraz, Lolo, musisz uważać.
Dobra, idę.
Ta świątynia jest śmiercionośna, tam jest TNT i nie stań na minę.
Czemu? Co ty mówisz?
Musisz się mnie słuchać teraz. Teraz tak, Lolo, zeskocz tutaj.
Co ty mówisz? A gdzie jest? A tu jest, tak?
Nie! Nie! Nie kop!
A!
Ale fart, zniszcz to, zniszcz to, zniszcz to, błagam. Ja.
Już. Jezus, nie spodziewałem się tego.
Ała, szkielet!
A! No to ty zrobiłeś! Ała! O, jest to dobra.
O, dobra, mamy to.
Uff.
Ja nie mogę, Lolo, nie strasz mnie!
Ja się wystraszyłem. Ej, patrz, żelazo!
O! Ej, dobra, zaraz kowadło będę mógł zrobić.
Ej, a to jest TNT, nie? O.
Dobra, tak, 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 zbieramy to. Ja nie mogę, Lolo, nie strasz, serio.
Ej, to poczekaj! Czekaj, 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 czekaj.
Co?
Zrobię łuk! Zrobię łuk!
O, właśnie, mam strzałę nawet. Dobra.
Ja mam ten, a ja mam nitki.
Dobra, czyli tak.
Potrzebujemy patyki. Poczekaj, zrobię łuk od razu.
Możesz mi rzucić TNT, to już będzie... Ty czekaj, to będzie kolejny... Ile to już śmierci?
I mamy dwie. Zobacz, masz nie, sorry. TNT ma się rzucić tak.
Tak, tak, TNT, czyli mamy jedno.
A daj strzałę. Daj strzałę.
Łuk to jest dwa i na a, kowadła nie zrobimy teraz, nie mam za mało.
No, ajajaj. Ale będzie dobrze, damy radę, damy radę.
Patyk.
Mam łuk, mam łuk. A kurde!
Dobra, muszę stąd wyjść. Działaj, Lolo, działaj, działaj, ja muszę stąd wyjść.
Nie umiem robić, nie umiem łuka zrobić.
O nie, ciemno się robi. Nie wiem, czy nie iść spać najlepiej na początek. Myślisz?
No to chodź spać, ja idę spać.
Dobra. Ja se tu zaświecę pstryczkiem. O, idę spać.
Ja śpię.
Śpię też, śpię. Zrobiłem sobie ognisko obok siebie, żeby było mi ciepło w nocy. Przepięknie. Dobra, elegancko. Dobra, ja może się zabiję TNT, co? Ty możesz wychodzić.
Dobra.
Dobra, czekaj, tylko jak stąd wyjść? Gdzie tu jest? O, jest wyjście. Jaki piasek dziwny. Dobra, daję wyrko, cyk. Wysadzam się. Proszę, żeby moje itemy przeżyły.
A to może te itemy najpierw.
Dobra, moi drodzy. Przytulam się do TNT, Lolo, żegnaj! Lolo, żegnaj!
Łatwa! Oj!
Ej, Lolo.
Moje itemy zniknęły! Nie ma ich.
Ty, bo mi się świat normalnie renderuje. Ej, ale piasek jest normalny.
Jak to?
A mnie nie jest normalny. Ej, nie jest normalny.
Jesteś nienormalny. Nie jest normalny.
Jak zniknęły moje... O, nie strasz. Myślałem, że moi też. Co to jest za kwiatek?
Ej, dobra, czekaj.
Ej, masz mleczyk? Ale to wygląda.
Mam! Masz mlecza!
Ale to wygląda, to jest coraz bardziej realistyczne, to jest niesamowite.
No.
Dobra, cyk.
Ej, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Nie, to jest mega fajne.
Dobra, biorę ten, idziemy tam, chodź, chodź, idziemy tam, gdzie była... Kaktus tu jest!
O nie! Gdzie?
Kaktus! No obok nas!
Ej, gdzie kaktus?
No obok nas!
Ej, faktycznie.
Ej, to poczekaj, to nam został, ty masz łuk, tak?
Patrz co robię, patrz co robię.
Lolo.
A! A!
Lolo, w parkury Lolo się jeszcze pobawimy, ale serio, nie musisz.
A kur... No dobra, muszę zjeść.
Nie musisz się męczyć, Lolo. Dobra, to co?
No dobra, daj całe, daj całe, daj całe, daj całe.
Ja sobie tylko kaktusa wezmę. Strzałę?
No całe chcę, całe, całe.
Dobra, ale to mnie jeszcze nie strzelaj. Mnie jeszcze nie strzelaj, proszę.
A!
Nie!
Wow!
Ej, ale ty mnie nie możesz zabić, bo ty mnie zabiłeś już.
Ej!
Ja muszę sam siebie.
Nie ma więcej strzał.
Nie. Trzeba znaleźć. Ja nie mogę.
A daj, mogę wyjąć z ciebie strzałę? Chodź.
No, nie wiem.
Daj mi wyjmę z ciebie strzałę.
Nie da się. Nie da się, Lolo, nie da się.
Daj strzałę wyjmę.
Trzeba znaleźć kurczaka, ale gdzie ty na pustyni kurczaka znajdziesz?
No i co? Co ty narobiłeś?
Tu może będzie strzała.
No ale chodź może do tej kopalni, to że w kopalni będzie.
Znacznik, tu nic nie ma.
Chodź. A, creeper!
Wow! O! Dobra.
Znajdziemy zaraz.
Nie, to jest pusto. Tu są pustki.
Jak to pusto?
Tu są pustki. Tu nic nie ma.
Nie mów tak, nie mów tak.
Lolo, tu nic nie ma.
Musi coś być. Ale poczekaj, to może będzie gdzieś skrzynka, w skrzynce będą te strzały.
Lolo. Lolo. Creeper!
Creeper. Tu nic nie ma.
Creeper, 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 creeper.
Masz pochodnie?
Creeper, creeper, creeper. Mam pochodnie.
Ty, ogóras. O, dzięki.
Klikam, klikam cały czas, klikam cały czas.
Ej, co złoto!
O! Bogactwo, ale tego nie potrzebujemy.
Zombie!
Lolo, gdzie ty biegniesz? Zaraz się zgubisz. Chodź tutaj, wychodzimy.
Dobra.
Idziemy dalej na pustynię. Mamy tak, mamy śmierć kaktus.
Wow!
Ja jestem ciekaw, jak to jeszcze może bardziej realistycznie wyglądać. Mamy śmierć kaktus, więc idziemy, wychodzimy stąd.
O!
Śmierć kaktus. Lolo!
Sorry, to był przypadek.
Ja już myślałem, że ty żyjesz, dobra.
No bo ten creeper się na mnie uwziął, patrzy do mnie, mówi do mnie. Ej, lo, lo. Ej, co to jest?
Ej, kolejna świątynia? Tak! I wioska! Wioska tu jest.
No? Ej, idziemy tam.
Tak, wioska.
Ej, to muszą być tam te pajęczyny, nie pajęczyny, te, wiesz co.
Tararara, tarara, tarara, tararara. Co, kurczaki może jeszcze powiedz, że będą na pustyni.
Kukuryku. No?
Ej, co to jest? Oj, to wygląda.
Co?
Nie wiem, Bałtyk.
Jaki Bałtyk?
Nie wiem, Lolo, chodź.
Co?
Ej, patrz, Egipcjanie.
Ty jesteś głupi, bardzo głupi.
Egipcjanie. <gasps> Od golema mogę się zabić, to patrz, ile śmierci tu jest jeszcze.
O. No, ej, jeszcze mam TNT, czyli możemy spróbować albo znaleźć strzały, albo z golema.
Dobra. Lolo, zabijam się od kaktusa. Lolo, żegnaj.
Było już!
Nie było od kaktusa, nie zabiłem się od kaktusa ani razu.
A, okej, okej, okej.
Tylko żeby itemy mi się nie zniszczyły.
Łóżko! Łóżko, łóżko, głupku!
Mam, kliknąłem już, mam. Tylko mi itemy się znikną. Poczekaj, ja mam pomysł.
To wyrzuć je obok.
Ton, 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 ton. No lolo! Ton, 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 ton. Tererere. Ton, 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 ton. Lolo! Ej! Co tu się... A, moje oczy!
Co tu się dzieje?
Ale mnie oślepiło teraz, lolo!
Co się stało?
Ja nie mogę, nie widzę cię prawie. Ale
Ja jestem w edicie.
światło nawala. Ej, myślę, że ty, ja myślę...
Wow!
Ej, daj mi rzeczy. Ej, jak ta woda wygląda!
Jakie rzeczy?
Co tu się dzieje?
Ale tu nie masz twoich rzeczy, głupku.
No ty masz moje rzeczy.
Ja no od razu to ja mam twoje rzeczy. Bla, bla, bla.
<laughs> No wszystko zabrałem, wziąłem na własne oczy, że mi zabrałeś.
No dobra, bla, bla, bla.
Oh man, oh man. Lolo, jakie przedmioty! Dobra, ej, to jest, zakochałem się.
Masz.
Pustynia jest przepiękna. Te niebo, te detale, Lolo.
No.
Jaki ty jesteś realistyczny, Lolo! Jaki ty jesteś realistyczny, Lolo!
Ej, chodź do świątyni. No ja jestem przepiękną owcą.
Co, idziemy tam?
Pe, pe, pe. Me, szybko.
Czekaj, brakuje jednej śmierci. Jednej śmierci, dawaj.
Jeszcze jedna, no dobra.
Ja nie wiem, co może być...
No to będzie już 10, tak?
Co może być jeszcze bardziej realistycznego? Przecież ten piach. Jak to może jeszcze wyglądać bardziej realistycznie?
A może ja będę owcą wtedy?
Ja nie wiem, mi już komputer nie wydali.
No robimy.
Dobra, robimy ostatnią śmierć. Jaka mi nam została?
Dobra. Nie wiem.
Strzała, łuk. I co jeszcze?
A!
Kaktus był. Kowadło nie. Co nam brakuje, Lolo?
No możemy zrobić łukiem, bo łuka nie było jeszcze łuka.
Tylko nie mamy strzał, nie? Dobra, schodzimy tu.
No to może zajdziemy tu.
Tak, schodzimy tu. Pa, ale dziwny pająk. O! Nie, Lolo!
Dawaj na dół.
O, dobra. Czy to są strzały?
Nie ma. Nie. Nie.
No nie, no nie mów.
Nie.
Nie!
No to idziemy do golema.
Nie. A golem możemy zabić. Dobra, chodź. Jak ten kamień wygląda?
No może.
Ej, dobra.
Pem, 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 pem.
Golem musimy zabić. Idziemy do golema.
Pem, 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 pem.
Gdzie to jest? Gdzie tu jest wyjście? Idziemy, Lolo, do Sorry, Lolo, muszę wyjść.
Ej, no co ty zrobiłeś?
Chodź. Już ci pomogę, nie jestem taki, wiesz.
No. Dziękuję.
Nie jestem samolubny, Lolo, przestań.
Palion, lolo, palion, lolo, palion, lolo.
Przygody, przygody. Dobra, czyli tak, mamy tutaj całą pustynię.
Ja.
Wszystko świeci jak nigdy.
Uuu.
Golem! Dobra, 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 dobra. Ale ja golema wkurzę, zabijając człowieka z jego wioski.
Czemu ty tak zrobisz?
Golemie! Golemie! Zabij mnie, golemie. Zabij mnie.
On tego nie widział.
Jak nie widział? No golem!
No i patrz, i teraz do ciebie nie zaatakuje.
Co z ciebie za strażnik?
O!
Wow!
O, lolo, ale lagi mam. Co to jest?
Jak to?
Nie, lolo, dobra, to jest przesada.
Ale ładne.
Lolo, to jest przesada, lolo.
Podoba mi się.
Ten piasek wygląda jak w prawdziwym życiu.
No, czy ja wiem, czy przesada? No, ej, dojedziemy na plaży w Dubaju. Patrz, możemy się opalać.
<laughs> Jak ten bruk wygląda?
No.
Ej, dobra, zakochałem się w tym. Lolo, czy Minecraft może tak wyglądać? To jest jak w prawdziwym życiu byśmy byli. A to jest co? Pod wodą jak to wygląda.
Co?
<gasps> Obłęd.
Wow!
Obłęd.
Ej, no pięknie. Ej, a pokaż wieśniaki.
Wieśniaki! A tu?
Cześć, osadniku.
Te krzaczki? Jak te krzaczki wyglądają? Osadnicy są tacy sami, osadnicy są tacy sami.
No.
To po prostu to jest chyba... To jest po prostu kwint... Jaki kaktus?
Ej, twoje itemsy! Weź twoje itemsy.
Golem jaki jest dziwny! Aha! Jak on wygląda, taki zardzewiały. Dobra.
A czemu on cię nie atakuje?
No bo już się dogadałem z nim, już się z nim dogadałem, jest wszystko perfekto. No dobra, no co? No ja już bardziej chyba nie chcę ten, bo mój komputer wybuchnie, a to wszystko wygląda...
Będzie autodestrukcja.
Tak, no...
Będzie BOOM! Kabum!
Spali mi się zaraz komputer, ja słyszę, jak on chodzi.
Bibum.
A tutaj komputera nie mam za jakiegoś mega dobrego. Ała! Lolo! Lolo!
Co?
Cześć do Lolo! Ej, dobra, wojna! Nie, Lolo, przesadziłeś, wojna! Wojna, Lolo! Koniec odcinka, Lolo! Koniec!